Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo 2 Animal Park. Tutaj się już mi wszystkie te słupki pobudowały, poznikały, więc mogę sobie to porozsuwać tak, jakbym tutaj chciał. Każdy w każdą stronę przesunąć. Gdzie by mi było potrzeba więcej miejsca, tam sobie mogę zrobić. Zobaczcie, jak oni mi tutaj śmiecą. Więc teraz nie mam problemu z tym. Sobie tutaj poustawiamy to troszkę tak, jak by tutaj było trzeba. Co my tutaj możemy zrobić? Tutaj mam mało miejsca, za mało miejsca mam tutaj. Chcę tutaj postawić hipopotany, a one tutaj nie wejdą. Nie wejdą, za nic nie wejdą. 230 diamentów. By to usunąć. 400. Gdzie mamy coś tańszego? Tutaj w tą stronę, tu jest dość duży kawałek. 380, 318 monet. No dobra. No. O, ja cię kręcę. Zobaczcie, ile tego jest. Dobrze, że mamy troszkę kasy na zapasie. To możemy tutaj znów to rozbudować. No i czekać, no tu ile? 2 minutki, 5 minutek najwięcej, 3 minutki, 5 minutek. No to troszkę czasu musimy tutaj poczekać, żeby tutaj móc to rozbudować. A w międzyczasie tutaj jakoś dużo serduszek mi wysyłają. Więc trzeba by tu było chyba pomóc znajomym, skoro wysyłają nam tak dużo serduszek, to trzeba przejść i udzielić im pomocy tutaj, w czym potrzebują. No tutaj pierwszy akurat potrzebuje połapania zwierzątek. Dobra, i mamy skrzyneczkę do otwarcia. Dobra, otwieramy sobie tą skrzyneczkę. Nie wiem, ile tych skrzyneczek mam, ale zobaczymy, co nam wypadnie fajnego. Szczerze, nic. Nic fajnego. O, następna. Ile my ich mamy? Otwieramy jeszcze jedną. Znów nic fajnego, nic fajnego. Jeszcze jedną. To otwieramy, jak nam dają, to otwieramy. Kolejna skrzyneczka. Tutaj to jest to jakieś. Dobra, nic się mi przyda. O, i 5, jeszcze 5 skrzyneczek i będzie kolejna. <laughs> Raczej 5 znajomych i będzie kolejna skrzyneczka. 5, a nie 5 skrzyneczek. 5 skrzyneczek to by było fajnie, ale nie wiem, czy tam można nabić tyle skrzyneczek. Czy po prostu kiedyś, nie wiem, czy dwie właśnie, czy trzy to było maksimum, to tam szło nabić, później się już nam serduszka nie zbierały, doszło do 10 i więcej się nie zbierało. Nie wiem, jak to teraz wygląda, czy coś się tam zmieniło, czy nic. Ale mamy siódmego znajomego. Tutaj wyłapujemy tutaj uciekające koziczki.
Co my tu jeszcze mamy? Gdzie tutaj jeszcze są koziczki? O, tu tam po dole goniła koziczka. Tutaj jedna, jeszcze jedna gdzieś tutaj biega. O, dobra, mamy ją. 8 serduszek. To jeszcze dwie. Jeszcze dwa serduszka. Teraz mamy co? Baloniki. O, ładnie blisko siebie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, no i piąty. O, jeszcze jeden, jeszcze jeden i będzie kolejna skrzynia. Liczymy, że coś fajnego wypadnie. O, schowaj to. Tutaj mamy te sroki, czy kruki, czy jak to się tam zwie. I mamy kolejną skrzyneczkę. No to otwieramy. Zobaczymy, co nam tutaj wypadnie fajnego. Co tutaj jest? Jest coś fajnego? Tutaj jakiś kwiatek. I w sumie nic. Nic fajnego, więc jedziemy dalej. Już chyba nie mam tyle znajomych, żeby uzbierać 10 skrzynek. Czyli czemu jak cały czas gadam skrzynki? Nie skrzynek, tylko tych serduszek. Żeby uzbierać jedną skrzynkę, a nie 10 skrzynek. 10 tych punktów właśnie tam, żeby mieć skrzyneczkę. Co tutaj mamy? Białe zające, białe zające. Albo króliki? Nie wiem, dajmy na to zające. Nie, to chyba króliki są. Chyba są to króliki białe, śnieżne. Albo zające. Nie wiem, co to jest w sumie. Chciałbym sprawdzić. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy znów te kruki, sroki, wrony. Co to tam jest? Las, las, las. Dobra, jedziemy następny. Obrobimy sobie szybciutko wszystkich znajomych. I aby ktoś szukał mojego ID, no to się wam wyświetla na filmiku. Bo zawsze pytacie, gdzie można ID znaleźć. No to albo na filmikach, właśnie przy pomocy znajomych, albo na Discordzie. Tam też macie. O, tutaj macie ładnie wyświetlane. I praktycznie w każdym filmie, co się znajomych obrabia, pomaga się znajomym, to się wyświetla ID. Więc myślę, że takich filmów jest dosyć sporo. Więc wystarczy pooglądać. Jeżeli ktoś ogląda właśnie filmy wszystkie, no to znajdzie bez problemu. A jeżeli ktoś tylko jeden film uwidział, już chce do znajomych i podaj ID, no to. To znaczy się, że nie oglądał filmów, nie poszukał, tylko chce się dołączyć. Co jeszcze z takiego czegoś? Robiłem selekcję w klubie. Kto tam małe udziały brał, w ogóle nie brał udziału w konkursach, w oddawaniu kasy na zbiórki czy tam diamentów, no to poleciało kilka osób, chyba dokładnie 3 albo 4 osoby, więc tyle miejsc jest wolnych. Jeżeli ktoś chce dołączyć, no to do klubu może dołączyć. Informacje o klubie, no jak zwykle na Discordzie, więc możecie sobie znaleźć. Jeżeli chcecie linka do Discorda, napiszcie obojętnie pod jakim filmikiem, obojętnie gdzie napiszecie, że chcecie linka do Discorda, no to wam wyślę w odpowiedzi waszego komentarza linka do Discorda, no i sobie wejdziecie, bo te linki są tam tylko, nie wiem, czy parę dni, czy tam tydzień, czy tam ileś godzin aktywne, no i później znikają, więc nie ma sensu dawać w opisach linka do Discorda, jak on za parę dni będzie nieaktywny, więc po prostu jak ktoś chce napisać, wyślemy, można dołączyć. Na Discordzie wystarczy akceptować regulamin i się wam cały Discord pokaże. Widać chyba pierwsze tylko dwa pokoje. Jak klikniecie regulamin, się wam wszystko fajnie otworzy, więc tam musicie kliknąć w regulamin. Jeżeli nie będziecie wiedzieć gdzie, no to w pokoju, który będzie dostępny, możecie pisać, to wam udzielę informacji gdzie, jak to kliknąć. Tutaj znajomych aktualnie mam full, więc nikogo nie dołączę, na razie nikogo nie wywalam. Choć co jakiś czas robię selekcję, ale na razie zostawiamy tak jak jest. Tutaj nam troszkę czasu zeszło, więc przeczyszczamy tutaj wszystko. Zobaczcie, ile tego jest. Niech się teraz nam to tutaj wszystko łupie. Tutaj nie wstawimy już wybiegu nowego. Ten wybieg bym tam chciał przenieść, ale nie wiem, czy go tutaj już zmieścimy. Jeszcze chyba nie. No nie, musi się jeszcze dużo, dużo się musi tutaj zniszczyć, te dwa całe. No w sumie ten jeden, 3 minutki. No to się musi nam 3 minutki tutaj zrobić. Nic tutaj nie damy rady zrobić. Dobra, trochę czasu minęło. To się nam tu za 30 sekund zrobi. Ale w międzyczasie zajmiemy się czymś takim. Zobaczcie, mamy takiego zwierzaka z kalendarzyka. I dzisiaj zdobędę tutaj następnego. I za 3 dni następne dwa. Jeżeli sobie nie poskładacie do 3 dni, możliwe, że wy już jesteście tutaj. Ja nie wiem, czy się wszyscy zalogowali. Czy się wszystkie dni zalogowałem. Jeżeli nie poskładacie sobie go, zanim zdobędziecie to, tu dostajemy 6 kart. Więc jeżeli sobie nie zdobędziecie, to będziecie mieć tylko 6 kart jednego zwierzaka. A jeżeli poskładacie, no to wiadomo, będziecie mieć dwa zwierzaki. Ja sobie tutaj widzę, że jest prawie 12, więc za 2 minutki mi tutaj wskoczy czwarta karta. Więc ja sobie to skompletuję za 6000.
Za 6000 sobie to skompletuję, tak. No i jednego mam, tak, jednego mam. Tutaj można by było powymieniać. Tu mamy, o, drogęśmy dostali. Kompletujemy sobie drogę. Tutaj nam brakło, tutaj ileśmy tych skałek dostali. Tu jeszcze brakuje. Ale mamy kolejną główną dróżkę. Więc tutaj ja tą jedną wyrzucam. Tą dostawiamy. I tutaj mamy tego zwierzaka nowego też ładnie. Tutaj mamy do kolekcji słupek. Jeden więcej. Dobra, stawiamy go. No i teraz myślę, że już możemy tutaj poprzenosić. To i zaś karta. Właśnie ten wybieg. Możemy sobie go tutaj przenieść. Wyjdzie? Czemu nie wszedł? A teraz, dobra, wyszedł. Weszedł fajnie, dobra. I tutaj możemy postawić ten duży. Ten, który chciałem postawić, to jest ten. Zobaczcie, jaki on jest ogromniasty. Prawie na cały ten. No i do niego mają iść kipcie. Jeden, drugi. I niech sobie idzie trzeci. Nie wiem, czy mam na jaki... O, nie mam na drugi poziom. Dobra. Myślałem, że nie mam na drugi poziom, ale widzę, że mam. Dwa na drugi poziom. Może mamy gdzieś jeszcze na trzeci poziom. Zaraz to sprawdzimy niżej. Może jest jeszcze jakiś kipciu gdzieś, którego my nawet nie wiemy, że mamy. Tutaj musimy zejść niżej, bo tutaj naprawdę tego jest wszystkiego masę. Ale nie tak nisko chyba już nie będzie. Dobra, widzicie? Mówiłem, wskoczyło i następny jest. Następna karta wskoczyła. Tutaj możemy teraz śmiało sobie to porozstawiać, bo mamy bardzo dużo miejsca. Tego nie mamy. Roślinki to też nie będziemy brać stąd. Tylko po prostu damy jakiegoś kaktusa. Możemy dać jakiegoś kwiatka. No i dobra, myślę, że wystarczy. Zostawimy tych dekoracji jeszcze na inne zwierzątka. No i tutaj już myślę nic więcej nie wsadzimy. Tu już mamy full. Tutaj już też mamy full. Więc jedynym sposobem jeszcze jest tutaj powiększenie tutaj tej strony wybiegu i wsadzenie tutaj, ale tutaj też nam nie wejdzie żaden ten.
Żaden nam nie wejdzie. Więc już tutaj za bardzo więcej zwierząt nie wsadzimy. Tutaj mamy za 120 diamentów. Ewentualnie tutaj jest takie duże za prawie 400, prawie za 500 tysięcy. Już są za diamenty. Ten, o, ten by też mógł być. W sumie tu byśmy zrobili i tu by się troszkę pomieściło. To mamy za 320, ale to się nie łączy żadnym z naszych terenów się to nie łączy. Tu jest za 390. Tak do góry nam to teraz ucieka. Najlepiej by było tego kupić. Najlepiej by go było kupić, tak? Żeby tutaj sobie te zwierzątka wszystkie zrobić fajnie i już to mieć. No to sobie go kupimy i zobaczcie, ile tu jest skał do rozwalania. No na to będziemy musieć sporo, sporo czasu czekać, żeby się nam to wszystko zrobiło. Ja już prawie milion tutaj wyłożyłem kasy, żeby tutaj zrobić to. Koparka? Wszystkie naraz to... Aha, ten... Za 100... Aha, takie przyspieszenie. Ale widzę dosyć kosztowne, więc sobie podarujemy. Tutaj 6 minutek, a ten duży się będzie rozwalał. A nie, 5 minutek. Ten też 5 minutek. Dobra, on się kilka razy musi rozłupać, więc tym większy, tym więcej razy się musi rozłupać. Więc raczej tego szybko nie zrobimy. Można by było pociągnąć tą dróżkę. Ile się po prostu da. Nie. Tu gdzie się po prostu da. Tutaj ją pociągnąć. Dalej się nie da. Więc więcej nie zrobimy tej dróżki. Takie tutaj łatki sobie polepiłem tą dróżką. No i tutaj będziemy stawiać po kolei wybiegi. Myślę, że tu tych małych, tych dużych wejdą i tu może ze dwa albo trzy. I tutaj też jeden, o może dwa tutaj wejdą. To jeszcze nie wejdą wszystkie zwierzęta. Jeszcze mi zostaną zwierzęta gdzieś, które nie są wsadzone. No niestety, niestety jeszcze. Jeszcze się nam nie zmieszczą. Kosze na śmieci by się tutaj przydały, bo nam tutaj zaczynają śmiecić.
Dopóki nie rozbudujemy tutaj dość, dość porządnie, tutaj to by trzeba było, to kupię, to kupię, ale to zlikwidować i wtedy będziemy mieć dużo miejsca, nie? Wtedy by się to na fajnie dużo miejsca zrobiło. Ale są takie, co można wykupić, więc nie jest źle. O, takie duże, więc na pewno damy radę, tylko nie tak szybko, powolnymi kroczkami. Jak widzicie, to się tutaj dość, dość powoli niszczy, więc musimy poczekać. Dobra, przejdziemy sobie zrobić troszkę porządku tutaj w naszym terrarium. Zobaczymy, czy coś tu się podziało. Strasznie śmieci. Jednocześnie musimy sprzątać. O, i trochę nam kasy przybędzie. Z tego co widzę, tutaj podlejemy wszystko. Te wszystkie śmieci, oni tutaj koszy nie mają, oni tutaj mają kosze, ale i tak kosze się pełnią. Tutaj za często nie wchodzę, więc temu się to tak szybko pełni. Przejdziemy tutaj do zwierzątek. No, gdzie oni to mają? Czyścić im, no, pokarmić, pobawić się z nimi i do następnych wszystkim. Tak tutaj zrobimy porządek na gotowo. Jest akurat jeden tylko. Tutaj śmieci zebrać. Jak się tutaj ludziom podoba, że jest ładnie czyściutko, a nie tutaj jak mamy tutaj, no, gdzie on jest? I mały, że w niego trafić nie idzie. Dobra, mamy tutaj tego expa, tutaj, nie, tutaj mamy karmik, dobra. Nie mamy do zabawy? Nie mamy nic do zabawy, więc chyba temu było za kasę albo drogie. No tutaj chyba jest ta. Ja jeżdżę, szukam, a jest tutaj chyba ta. O, właśnie, jest prysznic. Jeździłem, szukałem, a nie szło trafić. To nie wiem, w którym miejscu to było. Nie mogłem w to trafić. O, tutaj się ładnie trafiło. O, tutaj już mają droższe jedzonko, to nie dostaną droższego jedzonka. Tutaj też nie mamy za bardzo powiększonego tego całego tego, bo tutaj były chyba ceny kolosalne. O, 500. Ale tutaj mamy po prostu jeszcze miejsce, a nie ma tutaj zwierząt, tu nie ma co dać.
Nie wiem, czy coś doszło nowego. No nic nie doszło nowego. Z zadań jakiś. No i tutaj mamy tylko tyle. Nic więcej nowego nie ma. Te za kasę wszystkie mamy. Tylko nie mamy tych za diamenty. A za diamenty na razie nie będziemy szaleć. Może się uda gdzieś zdobyć. Niestety jeszcze w kartach ani nigdzie nie można tego zdobyć, więc na to nie poradzimy. Dobra, tutaj mamy obrobione. Idziemy jeszcze sobie zerknąć, co się nam tam porobiło. Jak się nam to tutaj ładnie wczyta. Zerkniemy, o, jakieś kamyczki wyburzyły. Tutaj się coś powyburzało, więc fajnie sobie damy. O, niech się następne burzą. Możemy tutaj już coś drogi przerobić. Tu jeszcze gdzieś na dole. O, fajnie, elegancko zrobione. Tutaj możemy już drogę dostawić. Tutaj jeszcze nie. Tutaj już tak. Do końca mamy prawie drogę. Tutaj jeszcze w trzech miejscach, w dwóch miejscach, no w trzech miejscach brakuje nam drogi. Ale tutaj już możemy postawić na przykład wybieg. Wybieg, na który możemy wmontować. Nie wiem, na razie nic na niego nie będziemy montować, bo wszystko mamy. Musielibyśmy ściągnąć kolejnego zwierzaka tam z głównego zoo, żeby tutaj wmontować coś. Jak się nam to tutaj tylko wczyta. I dobra, o, jest kasa do pozbierania. Zbieramy sobie kaskę z całego. Nie jest tego za dużo, ale zawsze coś. Czekajcie, mamy tutaj leśny wolny wybieg. Ja tutaj tak przesunąłem i nie widzę leśnego wolnego wybiegu. Czekajcie, sprawdzimy na mapie. Tutaj jest leśny wybieg, ale jest zajęty. Tutaj też jest zajęty. Nie mamy leśnego wolnego wybiegu, ale już się tutaj miejsce zrobiło. Tutaj się już miejsce zrobiło. Więc ja bym był za tym, żeby kupić taki wybieg. To czekajcie, zrobimy tak. Tak, nie mam wybiegu. Dobra. Więc musimy kupić wybieg. A, był wybieg nawet za darmo. No i stawiamy. Teraz zaraz mu wyposażymy. To.
To mamy za darmo. To też mamy. Full wypas. Nakarmić elegancko i zobaczymy, czy może się rozmnażać. Stajnia na trzeci, no to trzeba by było ulepszać stajnię. Więc ulepszamy na poziom 1. No i tutaj bierzemy ten wybieg. Bierzemy ten wybieg, już go nie będę stawiał, ale przynajmniej sobie weźmiemy ten wybieg. Tak. O, to mamy niepodrobione. <laughs> Ten, moglibyśmy zaraz ten też wziąć, ale... A dobra, weźmiemy ten też. Tu się weźmiemy też. O, dobra, mamy dwa wybiegi. I lecimy, nie wiem, czy tam zmieszczę dwa wybiegi, ale jeden na pewno tam zmieszczę, gdzie mamy tutaj ten nasz pojazd. Jeden na pewno powinien się zmieścić, więc spróbujemy go tam wciść. Gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. Tutaj w to, ale nie wiem, czy one nie są szersze. Tak, są szersze, tu mi nie wchodzi. 15 sekund muszę poczekać, aż się mi to zrobi. Może mi to nie zniknie. Tutaj ten wybieg postawiony. Ile tu jest jeszcze sekund? Znikło? Znikło całkiem, czy jeszcze będzie mniejsze? Jeszcze jest mniejsze. No to nie ma co czekać, bo jeszcze się to będzie robić. Tu też jeszcze się będzie robić 6 minut, więc zostawiamy. Zostawiamy wszystko, jak się robi. Ja sobie tu wrócę później. A Wam, jak się filmik podobał, zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć Wam!